Czy czujesz, że w wieku 70 lat chodzenie nie jest już takie, jak dawniej? Każdy krok wydaje się trudniejszy, jakby ciało traciło siłę i swobodę, które kiedyś były naturalne. A może widzisz, jak ktoś bliski zmaga się z tym problemem i nie wiesz, jak mu pomóc. W tym filmie pokażę dokładnie, co możesz zrobić już teraz, aby odzyskać zdolność chodzenia i poprawić jakość swojego życia. Nieważne, czy zmagasz się z ciągłym bólem, brakiem równowagi, czy po prostu czujesz, że stajesz się coraz bardziej zależny od innych. Rozwiązanie istnieje i jest bliżej, niż myślisz. Zostań ze mną do końca, bo odpowiedzi, których szukasz, mogą zmienić twoje życie lub życie kogoś, kogo kochasz. Chodzenie – naturalna czynność, która staje się wyzwaniem. Chodzenie to jedna z najprostszych i najbardziej naturalnych czynności dla człowieka, ale dla wielu osób po 70. roku życia ta umiejętność zaczyna być wyzwaniem. Ciągły ból, osłabienie mięśni, brak równowagi, problemy, które wcześniej wydawały się odległe, stają się rzeczywistością. Utrata mobilności wpływa nie tylko na ciało, ale także na umysł i ducha, obniżając poczucie własnej wartości, prowadząc do izolacji społecznej i ograniczając swobodę życia. Dla osób zmagających się z tymi trudnościami skutki są głębokie. Codzienne czynności, takie jak pójście na zakupy, spacer z wnukami czy nawet wstanie z łóżka, mogą wydawać się niemal niemożliwe. Często poczucie zależności od rodziny lub opiekunów bywa emocjonalnie przytłaczające. Ci, którzy byli wcześniej samodzielni i aktywni, odczuwają ciężar tego, że nie mogą już wykonywać swoich obowiązków bez pomocy. Według ostatnich badań około 1 na 3 osoby powyżej 70. roku życia doświadcza pewnego stopnia ograniczenia w zdolności chodzenia. To alarmujące dane, ale nie powinny odbierać nadziei. Wręcz przeciwnie, świadomość, że nie jesteś sam, to pierwszy krok do przezwyciężenia tego wyzwania. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że istnieją skuteczne sposoby na odwrócenie tej sytuacji nawet w podeszłym wieku. Przykład pani Heleny. Pomyśl o pani Helenie, 75-letniej kobiecie, która zmagała się z podobnymi trudnościami. Odczuwała bóle nóg podczas chodzenia i stale obawiała się upadków, przez co unikała wychodzenia z domu. To zaczęło ograniczać jej życie w sposób, którego wcześniej sobie nie wyobrażała. Jednak dzięki drobnym zmianom w codziennej rutynie udało jej się wzmocnić nogi, poprawić równowagę i znowu chodzić z pewnością siebie. Dziś pani Helena nie tylko spaceruje sama, ale regularnie odwiedza park, aby spotkać się z przyjaciółmi. Historie takie jak ta pokazują, że można odzyskać zdolność chodzenia, a tym samym całkowicie odmienić jakość swojego życia. Klucz tkwi w zidentyfikowaniu przyczyn utraty mobilności i podjęciu właściwych działań, aby je rozwiązać. Często problem nie jest tak skomplikowany, jak się wydaje.
Brak ruchu może osłabiać mięśnie i stawy, ale dobra wiadomość jest taka, że można to odwrócić dzięki prostym i systematycznym działaniom. Nadzieja na zmiany. Warto zrozumieć, że te ograniczenia nie muszą być ostateczne. Można zmienić swoją rzeczywistość. Małe kroki mogą przynieść wielkie zmiany i właśnie tego nauczysz się w tym filmie. Wyobraź sobie, że możesz wstać z krzesła bez wysiłku, pójść do ogrodu, aby cieszyć się naturą lub wybrać się na zakupy bez obaw o upadki czy ból. Te proste, ale cenne momenty można odzyskać, podejmując właściwe działania poprawiające mobilność. Odzyskanie zdolności chodzenia to nie tylko kwestia zdrowia fizycznego, to także odzyskanie wolności i jakości życia. Korzyści wykraczające poza ciało. Kiedy wzmacniasz mięśnie i poprawiasz równowagę, wpływ odczuwasz nie tylko w ciele. Zyskujesz nową energię i motywację do podejmowania aktywności, które wcześniej wydawały się poza zasięgiem. Niezależność zostaje przywrócona, co daje poczucie nowo odnalezionej pewności siebie. Nic nie jest bardziej motywujące niż świadomość, że masz kontrolę nad swoim życiem. Dodatkowo korzyści emocjonalne są ogromne. Możliwość bezpiecznego chodzenia redukuje ciągły strach przed upadkami, uczucie, które ogranicza wiele osób w ich ruchach. Przezwyciężenie tej bariery pozwala na bardziej aktywne uczestnictwo w życiu społecznym, odwiedzanie rodziny, spotykanie się z przyjaciółmi czy odkrywanie nowych miejsc. Ta zmiana jest wyzwalająca i głęboko wpływa na codzienne samopoczucie. Regularne chodzenie poprawia krążenie, wzmacnia serce, pomaga w kontrolowaniu wagi i zmniejsza bóle stawów. Oznacza to, że korzyści nie dotyczą tylko teraźniejszości, dbasz także o swoją przyszłość. Im wcześniej zaczniesz się ruszać, tym łatwiej będzie ci utrzymać tę wolność przez kolejne lata. Przykład pana Karola. Pan Karol, 78-letni mężczyzna, przez lata czuł się uwięziony w domu z powodu bólu kolan. Dzięki drobnym zmianom w swojej codziennej rutynie, takim jak codzienne ćwiczenia i korekta postawy, wrócił do spacerów po lokalnym parku. Dziś pan Karol mówi, że ma więcej energii, lepiej śpi i jest szczęśliwszy niż kiedykolwiek. Pierwsze kroki do poprawy mobilności. Teraz, gdy wiemy, jakie korzyści przynosi odzyskanie zdolności chodzenia, czas wcielić to w życie. Poniżej przedstawiam proste i skuteczne rozwiązania, które możesz zacząć stosować od razu. Są one oparte na czterech filarach: podstawowe ćwiczenia, wskazówki dotyczące postawy, odpowiednia dieta i nawodnienie oraz strategiczne wsparcie. Podstawowe ćwiczenia wzmacniające nogi i poprawiające mobilność. Wstawanie i siadanie na krześle. Usiądź na krześle stopami płasko na podłodze. Powoli wstań, a następnie usiądź z powrotem. Powtórz 10 razy.
To ćwiczenie wzmacnia uda i pośladki, kluczowe dla bezpiecznego chodzenia. Rozciąganie kostek. Siedząc na krześle, wyciągnij jedną nogę i poruszaj stopą w górę i w dół, a następnie wykonuj ruchy okrężne. Poprawia to krążenie i elastyczność stawów. Unoszenie nóg. Leżąc na wygodnej powierzchni, podnoś jedną nogę na raz, trzymając ją prostą. To ćwiczenie wzmacnia mięśnie brzucha i nóg. Codzienne wykonywanie tych ćwiczeń może przynieść zauważalne efekty już po kilku tygodniach. Pamiętaj, aby zaczynać powoli i stopniowo zwiększać intensywność. Drugie wskazówki dotyczące postawy i równowagi, aby chodzić bezpiecznie. Sposób, w jaki chodzisz, może znacząco wpłynąć na zapobieganie upadkom i bólowi. Oto kilka praktycznych porad, jak poprawić swoją postawę podczas chodzenia. Trzymaj plecy prosto, unikaj garbienia się. Wyprostowana postawa zmniejsza obciążenie mięśni pleców i poprawia równowagę. Technika. Wyobraź sobie linię ciągnącą szczyt twojej głowy w górę. Patrz przed siebie. Skupianie wzroku na horyzoncie, zamiast patrzenia w dół, pomaga utrzymać równowagę i unikać wypadków. Krótkie i pewne kroki. Nie próbuj robić długich kroków. Krótsze kroki są bezpieczniejsze i pozwalają lepiej kontrolować ruch. Dodatkowo codzienne rozciąganie oraz ćwiczenia równowagi, takie jak stanie na jednej nodze przez kilka sekund, mogą znacząco poprawić Twoją stabilność. Trzecie, odżywianie i nawodnienie. Paliwo dla Twoich mięśni. To, co jesz i pijesz, ma bezpośredni wpływ na Twoją zdolność do poruszania się. Zbilansowana dieta dostarcza niezbędnych składników odżywczych, które wzmacniają mięśnie i redukują stany zapalne w stawach. Dodaj do diety produkty bogate w białko. Ryby, jajka, drób i rośliny strączkowe pomagają w regeneracji mięśni. Spożywaj produkty przeciwzapalne. Owoce, takie jak awokado i jagody, a także oliwa z oliwek i kurkuma, mogą zmniejszyć ból w stawach. Dbaj o odpowiednie nawodnienie. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że odwodnienie może powodować skurcze mięśni i zmniejszać poziom energii. Pij co najmniej 8 szklanek wody dziennie. Dieta bogata w składniki odżywcze przyspieszy Twoją regenerację i zapewni, że Twoje ciało będzie wystarczająco silne, aby sprostać wyzwaniom związanym z chodzeniem. Czwarte, korzystanie ze wsparcia strategicznego dla bezpieczeństwa i pewności siebie. Jeśli dopiero zaczynasz ten proces lub masz duże trudności z chodzeniem, urządzenia wspomagające mogą być Twoimi sprzymierzeńcami. Laski lub chodziki. Te narzędzia zapewniają dodatkowe wsparcie i zmniejszają ryzyko upadków. Porada. Wybierz model dopasowany do Twojego wzrostu i wyposażony w antypoślizgową podstawę. Poręcze w domu. Zainstaluj poręcze w łazienkach lub korytarzach, aby mieć coś pewnego do podparcia podczas poruszania się. Odpowiednie obuwie. Dobry zestaw butów może zapobiec poślizgnięciom i poprawić stabilność. Szukaj wygodnego obuwia z antypoślizgową podeszwą.
Te formy wsparcia to narzędzia tymczasowe, które pomogą Ci przejść przez etap odbudowy siły i równowagi. Piąte, codzienny plan na 15 minut. Dla ułatwienia przedstawiam szybki plan, który możesz realizować każdego dnia. Rano. Wykonaj ćwiczenie polegające na siadaniu i wstawaniu z krzesła przez 10 powtórzeń. Następnie rozciągnij kostki przez 1 minutę na każdą nogę. Popołudnie. Spaceruj po domu lub w ogrodzie przez 5 minut, utrzymując wyprostowaną postawę. Wieczorem. Rozciągnij nogi i ramiona przed snem, aby złagodzić napięcia. Zaledwie 15 minut dziennie wystarczy, aby w ciągu kilku tygodni zauważyć pierwsze oznaki poprawy. Historia pani Heleny. Pani Helena, 75 lat, mieszkała w małym miasteczku. Po latach zmagania się z ciągłym bólem kolan i narastającymi trudnościami w chodzeniu, zaczęła czuć się obizolowana. Unikałam wychodzenia z domu. Bałam się, że upadnę i nie będę mogła wstać. To mnie bardzo zasmuciło, bo zawsze byłam aktywna, wspomina. Kiedy postanowiła wprowadzić kilka zmian w swojej codziennej rutynie, efekty były zaskakujące. Pani Helena zaczęła od ćwiczenia siadania i wstawania z krzesła, które zajmowało jej tylko kilka minut dziennie. Po kilku miesiącach zauważyła wzrost siły nóg i znaczną redukcję bólu. Dziś regularnie spaceruję po parku w swoim mieście. Czuję, jakbym odzyskała swoją wolność. Mogę odwiedzać przyjaciół i znowu dbać o swoje rośliny. To zmieniło wszystko w moim życiu, mówi. Historia pana Karola. Pan Karol, 78 lat, doznał upadku w łazience, co sprawiło, że bał się chodzić samodzielnie. Z czasem zaczął polegać na chodziku, co jeszcze bardziej ograniczyło jego mobilność. Jednak jego rodzina zachęciła go do wprowadzenia drobnych zmian w codziennych nawykach. Z pomocą fizjoterapeuty rozpoczął ćwiczenia równowagi i rozciągania. Ponadto instalacja poręczy w domu dała mu pewność siebie potrzebną do większej aktywności. Po 3 miesiącach pan Karol nie tylko pozbył się chodzika, ale także wrócił do klubu seniora w swojej dzielnicy. Myślałem, że nigdy nie będę już niezależny, ale zrozumiałem, że wiek nie musi być przeszkodą. Czuję się pewniej i szczęśliwiej, opowiada. Wsparcie grupowe. Przykład São Paulo. W São Paulo grupa społeczna Kroki ku życiu zrzeszyła seniorów zmagających się z podobnymi trudnościami. Grupa organizuje cotygodniowe spotkania na ćwiczenia i nadzorowane spacery. Jedna z uczestniczek, pani Marlena, 72 lata, podzieliła się swoim doświadczeniem. Wcześniej miałam trudności nawet z wstaniem z łóżka. Teraz uczestniczę w 30-minutowych spacerach z grupą i czuję się jak nowa osoba.
Praca zespołowa i wzajemne wsparcie w grupie okazały się kluczowe dla sukcesu wielu osób. Oprócz korzyści fizycznych uczestnicy zauważają poprawę zdrowia psychicznego i emocjonalnego. To nie tylko chodzenie, to poczucie przynależności do czegoś większego, wyjaśnia pani Marlena. Teraz, gdy zobaczyłeś, jak można zmienić swoje życie dzięki prostym i praktycznym działaniom, nasuwa się pytanie, co zrobisz z tą wiedzą? Moment, by działać, jest teraz. Każdy dzień, który mija bez rozpoczęcia, to stracony dzień wolności, niezależności i lepszej jakości życia. Niezależnie od Twojego wieku czy trudności, z jakimi się mierzysz, pierwszy krok do zmiany leży w Twoich rękach. Im szybciej zaczniesz, tym szybciej zobaczysz rezultaty. Ludzki organizm ma niesamowitą zdolność adaptacji, wzmacniania się i pokonywania wyzwań, nawet w podeszłym wieku. Małe zmiany, takie jak wykonywanie podstawowych ćwiczeń i poprawa postawy, mogą zrobić ogromną różnicę. Pomyśl o tym. Za miesiąc możesz chodzić pewniej, czuć się bezpieczniej i być w stanie wykonywać czynności, które wcześniej wydawały się poza zasięgiem. Ale żeby to osiągnąć, musisz zacząć dziś. Odkładanie na jutro lub przyszły tydzień oznacza opóźnianie swojej poprawy i przedłużanie dyskomfortu oraz ograniczeń. Prosty plan, który możesz zacząć już dziś. Wybierz jedno podstawowe ćwiczenie. Spróbuj ruchu siadania i wstawania z krzesła. Wykonaj 10 powtórzeń teraz. Zajmie ci to mniej niż 2 minuty, ale będzie to pierwszy krok do wzmocnienia nóg. Przeanalizuj swoje otoczenie. Upewnij się, że twój dom jest przystosowany do twoich potrzeb. Czy masz zainstalowane poręcze? Czy twoje buty mają antypoślizgową podeszwę? Te drobne zmiany mogą zapewnić ci bezpieczeństwo, gdy odzyskujesz pewność siebie. Zastanów się nad swoją dietą. Dodaj do swojego posiłku owoc bogaty w witaminę C lub źródło białka. To pomoże odżywić mięśnie i stawy. Podziel się swoim celem. Powiedz komuś bliskiemu, co zaczynasz robić już dziś. Wsparcie i motywacja od rodziny lub przyjaciół mogą zrobić ogromną różnicę. Możliwe, że na początku nie zobaczysz od razu rezultatów. To normalne. Każdy proces zmiany wymaga cierpliwości i konsekwencji. Pamiętaj jednak, każdy mały postęp to krok we właściwym kierunku. Siła, którą odzyskujesz dzisiaj, stanie się fundamentem bardziej aktywnego i szczęśliwego życia jutro. Jeden dzień ćwiczeń to dopiero początek. Tydzień praktyki tworzy nawyk. Miesiąc zaangażowania może całkowicie zmienić Twoją mobilność. Wyobraź sobie, gdzie możesz być za 3 miesiące, jeśli zaczniesz teraz. Najważniejsze to zrobić pierwszy krok, nawet jeśli jest mały. Dlaczego zdolność chodzenia jest tak ważna? Zdolność chodzenia jest kluczowa dla zachowania niezależności i dobrego samopoczucia w starszym wieku. Gdy ta umiejętność zostaje ograniczona, konsekwencje sięgają dalej niż tylko trudności fizyczne.
Wielu seniorów doświadcza izolacji społecznej, poczucia bezużyteczności, a nawet depresji, ponieważ czują się niezdolni do wykonywania prostych czynności, takich jak odwiedzanie znajomych, robienie zakupów czy spacerowanie z rodziną. Brak mobilności często prowadzi także do innych problemów zdrowotnych, takich jak zwiększenie poziomu siedzącego trybu życia, przybieranie na wadze, przewlekłe bóle, stopniowa utrata siły mięśniowej. Te czynniki tworzą błędne koło. Trudności z chodzeniem prowadzą do braku aktywności, a brak aktywności pogłębia problemy z chodzeniem. Najczęstsze przyczyny utraty mobilności po 70. roku życia. Osłabienie mięśni. Naturalne starzenie się zmniejsza masę mięśniową, szczególnie u osób prowadzących siedzący tryb życia. Problemy ze stawami, takie jak zapalenie stawów, artroza i inne schorzenia degeneracyjne, które ograniczają ruchomość i powodują ból. Zaburzenia równowagi i zawroty głowy. Problemy z układem przedsionkowym lub schorzenia neurologiczne zwiększają ryzyko upadków. Brak regularnych ćwiczeń. Siedzący tryb życia prowadzi do sztywności stawów i osłabienia mięśni odpowiedzialnych za ruch. Rozwiązania dostępne dla każdego. Wyjątkowość tego tematu polega na tym, że nie tylko identyfikujemy problem, ale także oferujemy praktyczne i dostępne rozwiązania. Nie potrzebujesz drogich sprzętów ani skomplikowanych programów. Wystarczą małe kroki, które każdy może wykonać, takie jak proste ćwiczenia wzmacniające mięśnie, techniki poprawy postawy i równowagi, wskazówki dotyczące odżywiania i nawodnienia wspierające zdrowie fizyczne, tymczasowe wsparcie w postaci lasek lub poręczy. Te strategie zostały opracowane tak, aby dawać poczucie osiągnięcia i postępu, nawet tym, którzy zaczynają od bardzo ograniczonych możliwości. Nie jesteś sam w tej podróży. Tysiące osób mierzy się z tymi samymi wyzwaniami, co ty, ale to ci, którzy decydują się działać, osiągają rezultaty. Tak jak pani Helena, pan Karol i wielu innych, ty również możesz odzyskać swoją wolność. Jeśli potrzebujesz codziennej motywacji, wracaj do tego materiału zawsze, gdy będzie to konieczne. Oglądaj ponownie, zapisuj wskazówki i trzymaj się planu. Jeśli potrzebujesz dodatkowego wsparcia, skontaktuj się z lokalnymi grupami wsparcia lub specjalistami, którzy mogą Cię poprowadzić. Twoja przyszłość zależy od Ciebie. Ostatnia wiadomość, którą chcę Ci przekazać, brzmi: Twój wiek nie określa Twoich ograniczeń. To tylko liczba, podczas gdy Twoja determinacja jest prawdziwym czynnikiem, który może zmienić Twoje życie. Każdy krok, który wykonasz dziś, będzie inwestycją w Twoją przyszłość, zdrowie i dobre samopoczucie. Uwierz w siebie. Masz zdolność do zmiany swojej rzeczywistości, przezwyciężenia ograniczeń i życia pełnią życia.
Wiem, że rozpoczęcie może wydawać się trudne, ale moment, by działać, jest teraz. Nie pozwól, by wątpliwości lub strach powstrzymały Cię przed wykonaniem pierwszego kroku. Podziel się tym materiałem z innymi. Może masz znajomego, krewnego lub sąsiada, który mierzy się z podobnymi wyzwaniami. Wspólne dzielenie się wiedzą czyni ją jeszcze bardziej wartościową. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać więcej praktycznych i inspirujących wskazówek takich jak te. Jesteśmy tutaj, aby pomóc Ci w tej podróży ku zmianie. Podziel się swoimi pytaniami, osiągnięciami lub celami w komentarzach. Chcemy usłyszeć Twoją historię i być częścią tej transformacji.